Tam są same zombiaki na ulicach w tej Kalifornii. To wygląda okropnie. Zostawiają otwarte samochody, szyby i tak dalej, żeby im nie wybijali. O! O kurwa, o kurwa. Ja pierdzielę, to jest Inks, Inks Arcane. Co to jest? Jakiś plakat. Elo. Powiem pytać tak. Co tak wcześnie? I muszę wam powiedzieć, że zamówiliśmy tutaj, bo byliśmy po materac z Oliwią, wybraliśmy materac, coś tam, coś tam. I miałem taką nieziemską sraczkę po pizzy z telepizzy w nocy, że po prostu szok, nie? Serio, jak tylko obu- wcześniej się obudziłem, tam poszedłem spać gitara, potem znowu o siódmej się obudziłem. Elektrolity, dobre wyniki, bo bez nich jesteś nikim. Trump wygrał. Opinia?
Witamy w Twitchowych wiadomościach.
Ten ich sobie zobaczę. Co to kur... w ogóle jest? Co to kur... jest? No jakiś gość chce gra w Lola. I co z nim?
Nerdzik oczywiście obsrał zbroję.
Swego czasu, jak byłem młodszy, młodsz, młodszym sportowcem, był pan dla mnie wielką, wielką inspiracją. Nie, serio, słuchajcie, dwa tygodnie time outa, jakby przyjść coś takiego, że paletka ci w dupę, <laughs> coś takiego. Nie, to jest przesada.
Gębicz to magnes na afery, bo wybuchło pierwsze powstanie niepełnosprawnych i wszczęli oni debatę o Rybsonie, sami oglądających.
Świat w końcu uwolniony od lewicy, rel, nie? To samo, to samo, to samo. Ja w ogóle chciałem tylko zwrócić jedną uwagę, nie? Tylko muszę znaleźć, sekunda. Patrz na to, zwróć uwagę, że tutaj zdecydowana większość głosowała na Kamalę. Na, tutaj w Kalifornii trzydzieści osiem procent głosowało na Donalda Trumpa. I ja tego nie rozumiem. Dlaczego? Bo stary, been there, I've been there i tam kurwa to wygląda strasznie. To wygląda okropnie. Tam ludzie, człowieku, zostawiają otwarte samochody. Dosłownie, zostawiają otwarte samochody, szyby i tak dalej, żeby im nie wybijali. Tam są same zombiaki na ulicach w tej Kalifornii. Byłem w San Francisco i widziałem. Tam jest zombiak na zombiaku, kurwa. Bezdomny na bezdomnym. Trump tego nie zmienił, ale chodzi o to, że wiesz, <clears throat> kumasz, ale kwadratowe są te Stany, o kurwa. Gdzie jest Teksas? To jest Teksas. Duże miasta głosują na tą Kamalę, ty. Czemu? Czemu tak? A czemu w taki sposób? Czemu tak to wygląda? Ja się cieszę, nie? Ja... Ja się osobiście cieszę. Ciekawe, jak w sumie sytuacja na giełdzie, na przykład jak akcje Tesli. Tesla akcje. Okej. Spadły. A czemu na przykład akcje wzrosną po wyborach, na przykład wygra Trump? W sensie, bo już chyba wygrał, nie? Tesla teraz w górę, jak potwierdzą Trumpa? Dolar? Okej. Dolar kurs. Ja wczoraj dolary wymienia- wymieniałem. Kurwa! Bo nie miałem wczoraj pieniędzy na koncie i miałem euro i dolary. I do, dolarów miałem więcej. Mówię tak, teraz dolary. Kurwa, ale odjebałem, no, nie pomyślałem o tym. Kurwa, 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 kurwa.
Ile straciłem złotych? Trochę straciłem. No, no trochę straciłem, ty. zero zero dziewięć. Bitcoin? Oj. Proszę się sugerować tymi tymi. To Agacie wysyłałem, przysięgam. Przysięgam, wysyłałem to Agacie. Kim jest, kim, kim jest masoneria? Serio. Patrz. Żeby nie było. Nie zgadniecie, co za film w ogóle został wysłany. Ni a.
Witam, tu Sanjaya J S M. Dzisiejszym tematem będą downy.
<laughs> O, klasyk.
Ankieta jest w opisie, a my spadamy.
Co? O! O kurwa! O kurwa! O kurwa, wygrywam! Nie wierzę! Nie wierzę! Ktoś kupił pewnie boty. Ten nowość to jest niezły gagatek. Chłop gra w Warzone na Twitchu, używając tego myszki, emulując grę na padzie, bo aim assist O P. Zbanowany są przez twórcę gry i inne takie programy są zablokowane. I jak go inny streamer grający w tę grę nazwał cheaterem, to go pozwa pozwami straszył. Serio? Nie, ja widziałem, że ta Kamala powiedziała, że nie wystąpi dzisiaj przed ludźmi. Ja w ogóle mam taką teorię, bo masz gobliny i gremliny, nie? Gobliny i gremliny potrzebują siebie nawzajem, żeby żyć. Na przykład mój gremlin śpi dalej, nie? I teraz ja uważam, że gremliny są zbyt emocjonalne, by rządzić i goblinami, i gremlinami. Zbyt emocjonalnie podchodzą do różnych spraw. Więc go goblin, goblin musi rządzić. Tak uważam. Takie jest moje zdanie. Uważam, że gremliny są za bardzo emocjonalne, podchodzą personalnie do wielu spraw i myślą za bardzo, wiesz. A goblin, goblin pomyśli biznesowo. Ja jestem goblinem. <gasps> O, ja pierdzielę, dziękuję. Honor cztery level orb. Ej, patrz był. Co ja patrzę, co ja patrzę. Ej, fajna ta Diana. Jankos się mega podniecił. Dobra, no to jak Jankos się podniecił. Ja tylko chcę powiedzieć, że kur... yy, materace kosztują wiele. Wiele kosztują materace. Wczoraj byłem yy, w sklepie z materacami. Poleżałem se tu i tam. Myślałem, że zasnę w ogóle swoją drogą. Ale nie zasnąłem. Kupiłem materac. Mega drogie są materace. Jeszcze do takiego dużego, dużego łóżka to już w ogóle. Nie wiedziałem, szczerze nawet się nie spodziewałem tego. O, ale piękna ona jest, o Boże. O Boże, ale gówno! Znaczy, no nawet sexy, ale... Jakie bioderka ma. Ale czy to lepsze niż ta lodowa? No ale to jest taki, wiesz, prestiżowy, to niech będzie. Chuj wiem, nie? No powiem, ale don't hate me, nie? Byłem w sklepie z materacami i były różne materace. Różne, miękkie, twarde, średnie. Miękkie były takie, że się zapadałeś taki cały czas się wsysał. Był jeden materac. Jeden materac był, który przykuł mą uwagę. Było napisane, ma pozytywny wpływ na kręgosłup i coś tam trzydzieści minut na nim, to jest jak, coś tam nie, leżenie, nie, spanie na nim to jest jak trzydzieści minut intensywnych ćwiczeń na kręgosłup i tak dalej. I, i wiesz, na początku myślałem, że to jest trik dla emerytów. Nie, koszt, nie był najdroższy sklep, nie był najdroższy sklepie. Zacząłem spra- leżałem sobie na nim. Zacząłem sprawdzać neta, czy to prawda, bo to brzmiało jak fake. Natknąłem się na informację na ten temat, ale nie daj mi to spokoju i wydaje mi się, że dałem się złapać jak emeryt. Więc jestem teraz w stagnacji, w sensie lekkiej stagnacji emocjonalnej. Mag, mag, ma, Magiflex? Czekaj, bo to... Magniflex, no.
Magniflex. No to ja też, zajebiste są akurat. No wszyscy mi polecali pan materac, no. I gość mówił, że to jest najlepszy materac, najlepszy. Że, że w polecają i tak dalej. I on nie był najdroższy w sklepie. Więc jakby to była taka lampka, bo jak polecają tak mega, no to jest lampka ostrzegawcza, tak jakby, że wiesz, że coś tam. Ale on nie był najdroższy w sklepie i był taki kur... baner jakby w ogóle był, że jakieś tam certyfikaty, certyfikaty, no i tak sobie pomyślałem, że sprawdziłem to w necie, coś tam o tym było. Myślę sobie, kur... no jakby to był fake, no to by Unia Europejska by ich dojechała, bo to przecież włoskie, no. Ale były inne materace tego, te, tego, rozumiesz? Tak jakby były inne materace droższe tego, tego typu.
Nikt o mnie nie pamięta! Zawsze wspinam się na szczyt, jestem na samej górze! I dalej to nie jest wystarczająco! Ile jeszcze starczy mi sił, żeby walczyć o lepsze jutro? Zawsze.
I tam wszyscy krzyczą beka z si. A, bez kitu! Dzisiaj już jest szóstego października, szóstego listopada, mogę otworzyć paczkę od Arcane'a. Nie otwierać do szóstego listopada. Jest jakaś tuba. Mama mi taką tubę dawała jak plakat jakiś był do przyniesienia i ja musiałem przynieść. Ja pierdzielę, to jest Jinx, Jinx z Arcane. Co to jest? Jakiś plakat. Co my tu mamy? Toki Doki X Arcane. O kur... Jednorożec Caitlyn. Ale od niego śmierdzi. Ja sobie, ja mam choruję na zbieractwo. Aj, czarnoskóre były konie jeszcze, aj. Kurde, no unlucky, jak zwykle. List. Zaczyna się zakończenie, chcemy, żebyście byli z nami. Dąż do oficjalnego współtranslowania odcinku ble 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 ble. Ble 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 ble. Tu są jakieś zapachy do auta. Dobra, i tu jest jakieś wielkie pudło. No, teraz to wywalam. Uwaga. Ja pierdolę, nie wierzę w to. Co to jest? To jest małpa, widzę ją, widzę, widzę. Małpka, małpka Jinx. To jest małpka Jinx. Ja pier... Ja pier... I naprawdę, naprawdę musiałem z tym czekać do szóstego listopada? No Riot Games, no by... Are you serious? Tu nic nie było w tej pudełku. Ja myślałem, myślałem, że jakieś zabawy będą czy coś. Origins Arcane X Red Bull, a ty nie? Ja też dostanę. Ja też dostanę, prawda? Oj shit. No, lepszy team, unlucky. Nic nie zwardowali, nic nie ten. Kur... z lesy, nic nie zrobili z tego bota. Nie wiem, C B A, przyraźnie. Czy ja w ogóle gram z jakimiś D jeden, o co tu chodzi? Ja mam trzysta pięćdziesiąt punktów i mnie chłop ma D jeden, o co tu chodzi? O co tu chodzi? Już się trochę odechciewa żyć. Tak, tak mi Ma Makuk mi pisał, że ma, on właśnie tak mówił cały czas, że, że to jest nawyk, którego już się oduczył i tak dalej. Ja tak siedzę, gram sobie w Brotato i nagle Makuk do mnie pisze tak, kur... Słyszysz? Ja mówię, co, co, gdzie? Gdzie? A on mówi tak, no myślałem, że oglądasz Mamona. Mówię, nie. A on mówi, że Mamon cały czas na wszystko odpowiada, że to jest jakiś tam nawyk, tego już się oduczył, że tak robił osiemnaście dni temu, teraz tak nie robi. O której grasz na kontach widzów jak vysotzky? Nie będę grał. Dzisiaj cały dzień znowu na mainie. Skary do Emeraldy, no. Jak to przez umiejętności najeżdżam z kursorem na nią? Yy, Alt Q albo Ctrl Q, nie wiem, to samo mi tak przychodzi. Moim zdaniem na midzie będą grali Tristaną teraz. Pod statika. Tristana będzie teraz dobra.
Ja, ale się wylałem. jeden zero, git. Dobry start.
To ja, mega gimbus z mordy, siema. Poświęciłem się dla y, halloweenowego cosplayu z Kolima. I w porównaniu z poprzednim odcinkiem jestem jakieś pięć lat młodszy. Moją szaloną cosplayową fotkę może nawet kilkanaście głosów może zaważyć.
Lepiej wygląda.
A limit na jedną osobę to dziesięć. No to jak my wyślemy dziesięć, nasz chłopak wyśle dziesięć, partner taneczny, z którym tańczymy, wyśle dziesięć, mama, tata wyślą po dziesięć, to mamy już pięćdziesiąt głosów. To jeżeli ma to zadecydować o wejściu bądź nie wejściu,
Tak popierdolone, nie? Jak ta, taniec z gwiazdami pewnie generuje k***a, tyle kasy. To jest tak chore. Wyobraź sobie ile... No to dla mnie to jest popierdolone.
nie dziwi mnie, że ludzie tak robią i backstage info ode mnie jest takie, że wszyscy tak robią, więc zachowaniem Julii Żugaj bym się za szczególnie nie oburzał, a jeżeli ktoś chciałby spróbować swoich umiejętności w turnieju tanecznym, to myślę, że takowych do wyboru jest mnóstwo.
Bez kitu, a czym to się różni od boxa? Nie, żartuję, żartuję. Ale wyobraź sobie, na przykład dzie- dziecko wysyła dziesięć es em esów na Julię Żugaj. No to jest ile? czterdzieści złotych. Tak o, chwilę. Kurs dwa dwa pięć, że Julka wygra? O, ej, to, to jest dobry zakład akurat. Ja pierdzielę. Kur... To jest dobry kurs w chyba.
Bardzo Was prosimy o wsparcie dla Glorii i uratowanie jej mamy.
Czy brzmi to legitnie? No wygląda na to, że wystarczająco, żeby ludzie niesieni emocjami płacili prawie dziesięć tysięcy złotych, a także żeby serwis Ratujemy Zwierzaki kropka p l zweryfikował tą zbiórkę jako absolutnie legitną. No i słuchajcie, okazuje się, że na przykład to zdjęcie zapostowane na zakończenie zbiórki po tym, jak udało się sporo pieniążków tutaj zebrać, jest to po prostu losowa fotografia z jakiegoś zagranicznego serwisu, podpisana tutaj jako koniki, które patrzą na koniowóz, pisany przez U otwarte. Uwaga, komunikat! Kochani, niestety nieprzyjemna sytuacja. Niestety został skradziony nam laptop fundacyjny po ostatnich odwiedzinach pewnych osób u naszych koni, którzy niby przyjechali odwiedzić konie, a okazali się zwykłymi złodziejami. Nie wiemy, do czego laptop może zostać wykorzystany, dlatego prosimy nie odpisywanie na wiadomości e-mail z naszej skrzynki. <laughs> Kochani, na ten moment musimy zablokować zbiórki do odwołania, gdyż nie wiemy, do czego tym osobom był potrzebny nasz laptop. No ogólnie za statement.
Kochani, niestety nieprzyjemna, nieprzyjemna razem. Sytuacja niestety znowu. Tutaj osobom, osy, oby, om, bo liczba mnoga, y, e-mail. Jaki procent z tych zbiórek zbier-, na przykład te, te, bo jest róż, różne są strony ze zbiórkami. Jaki procent ze zbiórek biorą te stronki? Duży, mały?
Najbardziej kontrowersyjny dla widzów jest fakt, że Zony kreował się na prawdziwego Sigmę Gigachada z ogromnymi mięśniami, a partnerka, z którą się związał, posiada konto na platformie
Biedny Zony. Chodził się ze snajperką zamiast ręki. Ganiał kocioł. Ja nie jestem żadnym Sigmą. Ja na, ja na snajperką nie choruję, kurwa. Ja lubię Zonego. Ja to jestem w szoku, że ludzie aż tak żyją czyimś życiem. O Gimperze? Gimpur Sigma, syrucha na boku. Dobra, X D, dobra, nie wnikam, on troluje, dobra. Zobaczcie jego name. Zobaczcie jego name, jego hashtag, P L w niku. Bomba.
Jest! Asysta! Ocy wyzwania na kontach widzów. O nic, o nic, bo Vysotzky miał taki tytuł. Vysotzky miał, w sensie Vysotzky miał taki tytuł i grał na, na kontach widzów. I widzowie pisali potem, że o, coś tam pograsz, pograsz, Vysotzky grał, Vysotzky grał, czemu nie pograsz? I ustawiłem taki tytuł. Kukę, ja mam pytanie, ja mam pytanie, Kukę, jako naczelny dziennikarz Twitch T V. No to zapytanie mam, dlaczego na nowej fotce nie ma White'a? Bo to Sol, Sony publicznie, a wydaje solo pod Sony. Nic mi to nie mówi, no dobra. Ale kupuję to. Aha, rozumiem. Mi się wydaje, wiesz co mi się wydaje? Że powinniśmy zrobić jedną ważną rzecz. Tutaj. Zrobić tak. Tak mi się wydaje, nie? I nie tylko w tej grze, ale ogólnikowo. Ten czat jest useless. Nie, mi się wydaje, że czat, czat w LoLu jest useless, po prostu. Dochodzę do takiego wniosku, nie? Ale czasami fajnie byłoby coś napisać po prostu do, do ziomka, typu, nie wiem. Aha, haha, all my Rybson. Can you stop typing to me, fanboy? Nah, I want to win a game. Because you are making it unwinnable. siedem dwa siedem zero cztery sześć. Zero objective zero. Nie wiem, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mega J ziomek się nazywa, nie wiem, nic mi to nie mówi. Nie wiem, kto jest. Ignoring every single lane. Ja p***le, no, wcho wchodzi wielki Sigma. Ja pierd... W lidze serbskiej zrobił dwa dwadzieścia dwa sezony z rzędu, zrobił jeden trzynaście, ku... Tylko jeden mecz wygrał przez cały sezon. Dwa razy. Kurwa, na, napierdol... No i ma na w głowie, kurwa, no. Na, następna gra, wyłączam czat. Włączenie czatu, pięć subgifcików. O co tu w ogóle chodzi? Codziennie jest jakiś chory ziomek z to się pulta na czacie. Co się zmieniło w grze? No bo ja jestem w low elo, kurwa, no. Aha, to on tam ten Twitch T V miał w niku, tak? To jest ten chłopek? Boże, to jest taka... On, on tam pisał, kur... w lobby, żeby mu followka dali, k***a. Tak? To jest ten? <laughs> Ja pierd... On tam pisał, żeby mu, on wysłał człowieku w lobby link do swojego Twitcha i pisał, żeby mu followka dali i potem wszystkich, wszystkich wyzywał i go wszyscy cisnęli, kurwa. To pamiętam tę grę teraz. Not a jungle gap, right? dwa pięć dwanaście siedem cztery jedenaście i ch- nie wiem, k***a. No bo ja nie ciężko klembować jakoś to, nie wiem, właśnie się, to, tak się staram. Wiesz, tak się staram, ale jest tak ciężko. Tak się staram, tak napierdalam dzień w dzień. I po prostu mi nie idzie, no nie wiem, no. Może ja faktycznie troluję, no ale tak potem patrzę tego debila. No i tak wiesz, szczerze to może to wykierujemy z tym Vasco. Ten Vasco dobrze gra tym kura, kurkim. Lepiej niż Azirem. <laughs> G G X nine Jungle. The Poland News. Donald Trump wygrywa! Yes! Wygrałem beta. Da, włączam czat, włączam czat na pięć subików. Chyba że, że coś za- napisać takiego toxic. Go czyli and answer my question. I, I, I'm in game right now. Wish you all the best. Why are you inting two games in a row? I I'm gonna re rewatch them with Jankos and ans answer you soon. Or inspired. Ego top? No a nie, bo no nie, nie, nie chcę z nim rozmawiać po prostu. Nie chcę z nim rozmawiać, no kończymy dyskusję. Ask them how do you lose every single objective. Good luck. <laughs> Ja p- To jest jakiś k***a debil. No nie, no bo to, no to jest taki argument, który kończy dyskusję, typu no, dobra, obejrzę to z Jankosem, nie?
Nie obejrzę tego z Jankosa ani z Inspiredem, ale po prostu kończę dyskusję, no. Ko to jest taki siemanko, nie chcę się z tą gadać. Dzisiaj, dzisiaj mieszkanie już mam wykończone. Tamto. Za parę dni przeprowadzka, Boże święty, jak ten czas szybko minął. Nie, w łazience chyba dużo się nie zmieniło akurat. Ja gdzieś widziałem tak jakby, że szpitale stracą dofinansowania, w sensie te, które podają hormony dla dzieciaków. Tam ludzie mówią, że, że Trump jest zły dla Polski, ale Trump chyba nie jest wcale, bo, bo ludzie tam mówią, że Trump ma wy... Europę. A Trump po prostu twardą ręką mówi, że kraje NATO, albo tam Unii, NATO albo Unii Europejskiej, chyba NATO, bo Unii, wątpię, że miał coś do gadania w Unii. Muszą tam dać chyba dwa procent swojego P K B na wojsko. Tak? No właśnie, no. A Polska daje chyba więcej niż dwa procent. No nie, bo to jest tak, że to jest obvious, że wiesz, w obliczu, ta, w obliczu agresywnej Rosji, imo, no to, to jest obvious, że jakby teraz nie mogą na przykład nie dać niektóre kraje, ale jak Trump powie tak, tak jak powiedział i zrobi tak jak powiedział, no to wtedy dadzą. Klasik to jest przecież, tak no, działa tak na różnych płaszczyznach życia. Ej, Bigo! Ja pierdzielę, co Surotka robi, no? Nie wiem, nie chce mi się, kurwać, no tak mi się nie chce. Co oni robią w ogóle? Ej, dzisiaj, wczoraj widziałem tweeta w ogóle a propos McDonald's, że McDonald's odnotowuje największy spadek sprzedaży na świecie od czterech lat. I ja tylko chciałem powiedzieć tak, nie dziwię się. Cena McDonalda poszła w górę, jakość poszła w dół. Ta gra się skończyła, zanim się w ogóle zaczęła.
Wpisów ze strony użytkownika było o wiele więcej.
Okej.
Zony zdawał się te zaczepki dość mocno ignorować, natomiast wygląda na to, że była to tylko gra pozorów, bowiem drugiego listopada zdecydował się opublikować na Twitterze wizerunek użytkownika o
Twarz została cenzurowana na prośbę użytkownika dwa P Krecik? Dlaczego? <laughs> Czemu?
pseudonimie Krecik, określając go przy okazji mianem Peta. No i jak można było się spodziewać, chłopaczek jest jakimś losowym siedemnastolatkiem szukającym atencji w internecie, więc w gruncie rzeczy tutaj mamy zero zaskoczenia, natomiast streamer, który pokazał, że te wszystkie złośliwości i komentarze ze strony Krecika mega go bolą i życzyłby sobie prawdopodobnie publikując jego zdjęcie w internecie, żeby doszło do jakiegoś rodzaju linczu i odwrócenia sytuacji, myślę, że do ognia nie dolał nawet oliwy, co potężny kanister benzyny.
Dorosły chłopca zdjęcie dzieciaka, bo napisał nimi post na Twitterze. Kur... Co, co to jest? Desperacja? Nie. Kurwa desperacją. Desperacją. Czy źle nie chłop, czyli tam masz, że to piętnastolatka. Widzisz, chłopak sobie śmieszkuje tutaj na internecie, ale większy ma do tego dystans, bo to tylko internet. Za to ty byłeś, jesteś będzie zwykłą pałością, którą boli każdy oglądasz takiej kur... jak ty nikt nie może podać w towarzystwie. Co kur... Śmieszkowanie to na przykład, to, to jest takim śmiesz, śmieszkowa, śmieszkowanym profilem. Nowciu, albo na przykład Vegeta, o, Vegeta. To nie jest śmieszkowanie, jak on tam ciśnie mu od, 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 od brudnej k***y i tak dalej. To nie jest śmieszkowanie.
Malowanie sobie przez niego celownika na czole na Twitterze aktualnie możemy znaleźć tysiące.
O Caprio. Nie mam pierwszy, nie mam ostatni cię w internecie, masz trzydzieści lat, a przez swój czas na szukanie zdjęcia jakiegoś nastolatka, to wygląda to normalnie na swój wiek. Nie, ja to widzę trochę inaczej. Ja już to mówiłem chyba, mówiłem to już czy nie? Imo ten krecik nie zachował się fair w stosunku do Zonego, ale tak samo Zony, Zony zachował się najgorzej jak tylko mógł. Tak szczerze, najgorzej jak tylko mógł. Bo on pewnie chciał, wiesz, w świecie, w którym każdy podpisuje się Pod swoimi wpisami na jakichś, na jakichkolwiek socjalach, podpisuje się swoją, swoją twarzą, to pewnie internet byłby trochę lepszym miejscem ogólnie. Nie byłby tak toksyczny, bo aktualnie Twitter to jest wylęgarnia gównia. Wylęgarnia gówna, takie jest moje zdanie przynajmniej na ten temat. Posty, które wzbudzają najwięcej kontrowersji, najbardziej się klikają na Twitterze, bo zarabiają z engagementu, więc jakby oni farmią to, żeby zarobić chociaż ten Twitter Blue Polakom i nie tylko w sumie Polakom, na całym świecie. I wiesz, tak napędza ta spirala gówna się kręci. Się kręci i się kręci. No i jakby wiesz, jakby pod każdym postem trzeba było się pisać swoją twarzą, to pewnie by tak nie wyglądało do końca. Czy Zony dobrze upubliczniając wizerunek Krecika? Nie. Jest mi, jeżeli chciałeś na nim zejść, to jest milion lepszych sposobów niż coś takiego. Nie wiem, nie wiem czego on oczekiwał, szczerze mówiąc. Może chciał po prostu, że może tak, bo on jest zadowolony z tego outcome'u, wiedział, że go będą wyzywali, a po prostu chciał, żeby ludzie znali mordę tego gościa. Nie.
No cześć. Zdaję sobie sprawę z tego, że teraz w twoim życiu jest nie najlepszy okres. Wszystko cię wkurwia, irytuje, chodzisz rozdrażniony, warczysz na najbliższych, huczysz do rodziny, do przyjaciół.
Co to jest?
Nie odbierasz telefonów, jak ktoś dzwoni, a nawet jak zadzwoni, to jesteś na maksa niemiły. Ja mogę być dla ciebie śmieciem, ścierwem, kimkolwiek chcesz.
Sorry. Sorry, Twix.
Możesz mi nawet napluć w twarz, jak mnie spotkasz na ulicy.
Sorry, że się uśmiechnąłem, ale ja widzę jego twarz tą popisaną z takimi brzydkimi słowami i, i mi przypomniał tego Zbycha Kucharskiego, przepraszam.
Tragedii. Dlatego, tak jak powiedziałem, chcesz się wyżyć, chcesz się wyładować? Ja jestem idealną osobą do tego, żeby to zrobić. I nie krępuj się, naprawdę, ja to zniosę.
I was, kur...
A jeżeli na bieżąco w internecie, to drogi
Jaki k***, nie? Nie dość, że w teamie, na czacie, to jeszcze nie wiem, naprawdę, ale k***. Okej, powiedz co powiecie. Ja uważam, czasami po, czasami nazwę kogoś pedofilem, czy coś. W lolu. On tego nie słyszy i tak dalej, i tak dalej, bo Polaków nie ciskam. Ja się ogólnie uważam za dobrego człowieka i uważam, że dobro wraca. Uważam tak. Czasami, okej, czasami zachowam się jak kur... Tutaj kogoś wyzywam, tutaj docisnę jakiegoś niepełnosprawnego, ale na ogół wydaje mi się, że jestem dobrym człowiekiem. Nie no, wydaje mi się, że serio, wydaje mi się, że serio dobro wraca. Coś dobrego na przykład. Ja robię rzeczy dobre w moim otoczeniu, najbliższych, wiesz co chodzi?
No elo, elo.
Naj, najbliższych i najbliższym. Ja na przykład, nie wiem, takie głupie rzeczy, ale widzisz, ale jak, jak bardzo szlachetne, można by rzec. Na przykład, nie wiem, nie oceniam ludzi, nie traktuję ich z góry. Rozma- stary, nieważne, czy rozmawiam z królem Anglii, czy na przykład z bezdomnym, ja rozmawiam tak samo. Czy z widzem, człowieku, czy z ksajem. Ja rozmawiam w ten sam sposób. Drzwi otwieram, dzień dobry mówię, przepraszam. Kulturalny jestem w stosunku do innych. Też problem jest taki, że ciężko tak samo o samą osobie trochę. Ej, to nie jest Belek? Samemu osobie tak by mówić, czy jest się dobrym, czy nie. To czy ludzie powinni oceniać, nie? Wy pewnie powiecie, że nie, ale no chuj. Chłopak, co coś niego mafię wczoraj i chcieli zniszczyć mu życie. No w sumie racja, jeszcze zapomniałem o nim. Muszę sprawdzić, czy ma dalej prywatnego Twittera. Dalej ma, dalej ma prywatnego. Jak odblokuję, to w niego wjadę. Ja jestem karmą, k***. Ja jestem karmą. Szczerze muszę wam coś wyznać, nie? Uważam, że ten skin do Viego jest obrzydliwy. No w ogóle bez podjazdu mi się wydaje do Pentakillwiego. O, ja na przykład dla dzieci kupuję cukierek za trzysta złotych. Co prawda nie przyszły. Ale to kogo wina jest? Że kazać mi przejść po cukier. Nieprawda, nikogo nie wygoniłem.
Dziewczynki nawet pukały, to mówię tak. Dobra, przyjdzie za pięć minut, to wam dam. A mówię tak, dobra. Kiedy z turnieju, mogę wam pokazać teaser, jak chcecie. To po, powiedzcie mi po grze, wam pokazał ten teaser. O Fiatach Punto nie wiem, ale próbuję ogarnąć od, od bezpośrednio od kij zniżkę na kije. I tak kija dostanę. <laughs> Dobra, gra słów. Znaczy, szczerze mówiąc, mi tyle razy tłumaczyli leasing, ja dalej go nie ogarniam. Ja nie, nie rozumiem tego. Po prostu, ja jestem głupi. A czemu ty spalasz mojego woda, człowieku? Ba bardzo mi posmakowały te rzeczy. Tam pad thai jakieś są, ten ku... Kupiłem z tego stary wczoraj chyba z dziesięć i Oliwia zapłaciła osiemdziesiąt złotych za mnie, beka. W sensie jest nagrywane telefonem, nie? Jak coś. W sensie teraz nagrywane telefonem, że nie było, nie? Jakoś...
Masz stresa? Najlepszy polski A D carry w Polsce. Ta, on jest najlepszy? No jest.
Wszyscy mają rękawy, ej, wszyscy mają rękawy, nie. You going down, you going down, nothing down, you going down. You going down. Pamiętaj, że na streamach są nasi widzowie.
Kurwa je...
<laughs>
Będzie trzy jeden.
trzy jeden.
Chciałbym trzy zero, ale wydaje mi się, że realistycznie będzie raczej trzy jeden.
Za szybkie trzy zero i zawijamy się, idziemy na, idziemy w taniec, tylko żeby wstać na rano.
Wracałem do przysiadów.
Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ćwiczymy, kochani moi, tak jak babusia Marusia.
Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy.
Ej, mam pytanie, nie? Czy jest jakiś alergik na czacie, na zwierzęta? No i ja słyszałem, że podobno kot syberyjski jest hip hipoalergiczny i to nie jest tak, że jest, że nie ma ataków alergii, ale że na przykład bierzesz tabletkę i jest totalny chill. Mikuta spóźnia tego kota, ma uczulenie na kokosa, ale ma na orzechy. Tylko to musi dać całe życie. No chuj, przeżyje tam. Najmniejszy problem. Bardzo chcę mieć kotka. Trzymajcie się, do jutra dziesiąta, elo!